Ciągle obowiązuje, no ale jeszcze sporo e, jest e, miejsc do wypełnienia tutaj w hali w Lublinie. Tymczasem Andrzej Pluta za trzy punkty.
A rozmawiali.
Komunikaty, które dla nas mogą być nie do końca przejrzyste, dla nich są zrozumiałe. Jest Dramé znowu pod koszem, atak zawodników Startu Lublin. Ousmane Dramé, Ramey i De Lattibeaudiere w końcu jest sam pod koszem. Zabezpiecza zbiórkę, to jest bardzo ważne. Start miał do tej pory tylko jedną zbiórkę w ataku. McGusty ponownie, ależ go złapał.
O, ho, ho!
czterysta czterdzieści osiem rzutów z gry i tylko trzy razy był blokowany do tej pory przed tym meczem, więc to jest wyczyn, co zrobił Dramé. Tymczasem Pluta za trzy punkty już dzisiaj. Ramey, De Lattibeaudiere świetnie go tutaj zmusza do myślenia, jak grać. Silinch, ale trafi. Pluta znowu czeka na zasłonę, ale zagrał od niej i trafi do kosza. Lecomte, teraz dla niego akcja jeden na jednego. Brown właśnie przeciwko McGusty'emu. Do końca, cóż za akcja!
Wow, wow! Zaangażowany w grze, w grę pod koszem.
McGusty, dwóch graczy przy nim, wiedział, co ma zrobić.
No właśnie.
To jest... Jeszcze raz Pluta za trzy punkty sprzed nosa C J.
Ho, ho, ho.
Piłką po całym boisku, ale Pluta tego rzutu nie trafił. Ma piłkę nadal Legia. Radanow, ależ to skończył. I jeszcze raz Radanow za trzy punkty. pięć sekund. Czy wie o tym Tevin Brown? Rozpędza się. Lecomte za trzy punkty na koniec kwarty. Nie trafia pod presją trzech graczy Startu Lublin. Tevin Brown za trzy punkty w kontrze. McGusty atakować De Lattibeaudiera. To są zagrania specjalne, celowe. Teraz lepsza obrona, ale McGusty i tak trafia. Pluta. Jest McGusty. Dostał piłkę i dograł do Vucicza. Legia prowadzi. Po zasłonie przez Vucicza. Ramey, Ramey za Trzyskiego. On ma otwarte boisko przeciwko Tevinowi Brownowi. Dwie największe gwiazdy przeciwko sobie. McGusty, McGusty trafia do kosza. Dwa na... Ramey przeciwko Radanowowi. Był faulowany. I trafia do kosza. Co teraz zrobi Legia Warszawa? Andrzej Pluta, nie, ta piłka idzie do McGusty'ego. McGusty na zwycięstwo, nie trafił. Nie ma faulu, nie ma faulu, nie ma żadnego...